Dzień dobry kochani, witam się z wami w kolejnym dniu. To się wytnie. Naszej przygody na Koh Lancie. Właśnie, tak jak widać, mamy kaski na skuter, bo wynajęliśmy skuter. Tutaj tuż koło naszego hotelu, no nawet no dosłownie za płotem, tak? Tu jest nasz hotel, płot hotelu, dosłownie rzut beretem. Mamy właśnie wypożyczalnię, przy okazji nam zrobili pranie, także taki multibiznes. Zapłaciliśmy za wynajęcie skuteru teraz, 200 batów. Chcieli też od nas zachować paszport. No nie róbcie tego, nie zatrzymujcie paszportu nigdzie, nie dawajcie ludziom swojego paszportu. Zgodzili się na 1000 batów kaucji, mimo że na początku chcieli 3000, nie mieliśmy tyle przy sobie, ale uśmiech.
I dużo da się załatwić.
Także 200 batów za dzień, czyli jakieś 25 zł, 26 za dobę właśnie na skuter. No i 1000 batów depozytu, czyli jakieś 130 zł. Jak zwrócimy oczywiście skuter, to nam ten depozyt oddadzą. A my dzisiaj ruszamy na południe. Krótki przystanek na rozeznanie się, gdzie jesteśmy? Coś? Dojechaliśmy właśnie na południe Koh Lanty. Jesteśmy w Parku Narodowym. O, może tak. Tylko słońce strasznie, wybaczcie, jeżeli będę musiała założyć okulary. Przyjechaliśmy tu skuterem i jako biali ludzie musieliśmy zapłacić 420 batów za wstęp, co równa się jakieś 50 parę złotych.
No bo 200 batów jest od osoby i 20 batów za skuter.
Tak. Tak, tak, dokładnie. No to idziemy parkowo narodowić. No i będziemy zwiedzać. Chcieliśmy kupić wodę, niestety jest zamknięte, znaczy jest otwarte, ale idealnie od 12 do 13 jest 12:12, jest przerwa, więc przez następne 45 minut nie kupimy wody. Może gdzieś dalej będzie, bo tak się przygotowaliśmy właśnie, że nie wzięliśmy wody.
Idziemy tam. No a tak generalnie to idziemy sobie właśnie tam. Do tej latarni.
Niebezpiecznie.
No, trzeba uważać. No i udało się. Dotarliśmy na górę.
Tak. Tu jeszcze bardziej, tu jeszcze cieplej, jeszcze bardziej wilgotne niż na dole.
Tak.
Czuję, jakbym się kąpała teraz. Wilgotność 200% <laughs> po prostu w powietrzu. Ale jest bardzo ładnie, bardzo było, warto było.
Teraz droga w dół. Tak sobie idziemy plażą i trafiliśmy na całą kolonię krabików.
Ten jaką ma wielką muszlę ciężką.
O, a tam jest przywódca.
No tak. Ale on ma taką muszlę ogromną.
No.
W ogóle taki duży ten krabol.
No. I tylko to takie malusieńkie.
Ty, a w tej ogromnej też jest krab. No pokaż go. Dobra, nie będę go stresować.
Generalnie tutaj w tym rezerwacie, no to jest tutaj też taka ścieżka. Z tego co czytałem, to jest jakieś 1,5 do 2 godzin się idzie. No ale my tak jesteśmy średnio przygotowani.
Tak, no nie wzięliśmy nawet wody, więc ja to już bym się powoli wracała w sumie, bo no żeby nam się krzywda nie stała.
Bo tu nigdzie nie można wody kupić.
To akurat musi być głupia przerwa od 12 do 13. No jeszcze zanim dojdziemy, to już powinno być otwarte. Bo jeszcze 10 minut zostało. Doszliśmy do takich oto schodów i stwierdziliśmy, że dalej nie idziemy, bo bez wody to nie ma co.
Jesteśmy pussies jesteśmy.
Jesteśmy pusty, tak. Ale generalnie tu bardzo dużo można fajnych zwierzątek zobaczyć.
Ogólnie to polecamy, ale weźcie ze sobą wodę, bo tu nie kupicie.
A tutaj jeszcze można sobie generalnie tutaj przenocować na terenie tego parku. I tu na przykład można sobie spać w namiocie.
O, woda. <laughs> Gwizdniemy.
No ale są tutaj też domki, więc
Tak, ja bym preferowała zdecydowanie domek.
tak.
Jeżeli bym miała tu być.
Spotkaliśmy tajską wiewiórkę. Nie wiem, czy będzie widać.
Opuszczamy Park Narodowy. Okazało się, że nie jesteśmy najlepiej przygotowani, więc przyszliśmy tu na spacer i wracamy. Zatrzymaliśmy się właśnie w restauracji Family Seafood Restaurant. Menu tu jest no, przeogromne. Nie wiem, ile tu jest pozycji, z 300? Nie, no 400, bo one są ponumerowane. Tam widzę 390. No, generalnie przejrzenie tej karty zajęło nam 3 miesiące, ale nie menu tu jest najfajniejsze, bo najfajniejszy tu jest widok. No, widok to tutaj naprawdę zwala z nóg. Warto tutaj przyjechać chociażby napić się wody, ale żeby posiedzieć właśnie w tych okolicznościach. My już zamówiliśmy, więc sobie trochę zjemy i pokażemy Wam, co mamy. Smażony ryż z tofu, Sałatka z pomidorków. Michał zamówił chicken satay z ryżem i rosołek.
Rosołek. Bardzo dobry rosołek. Jak czuję się jak w domu.
<laughs> Krótka przerwa, znaczy krótki przystanek po jedzeniu na eBay. To zejście jest dosyć strome, to mnie trochę niepokoi, ale zobaczymy, jak nie damy rady, no to zawrócimy. Ale wydaje mi się, że z tej strony jest zejście trochę łagodniejsze. To jest właśnie Tajlandia. Piękne widoki, piękne plaże, cudne urwiska, zieleń. Ale to też jest Tajlandia niestety. Syf, śmieci. No dobra, tego to akurat to nie ma co winić, nie? No opustoszała jakaś chata, która kiedyś była barem. No ale to nie wygląda za dobrze. No cóż, a tu się Michał kryje w cieniu, bo się nie posmarowaliśmy.
O, wspięliśmy się już na górę. Generalnie bardzo fajne miejsce. I pani lokalna tutaj polecała, jak tankowałem, że jest taki bardziej private beach i nie ma turystów, więc jak będziecie gdzieś tutaj jechać na południe, to warto sobie tutaj zajechać i...
Tak, a ja przed chwilą nie polecałam, bo syf.
No teraz jest syf, ale myślę, że w sezonie pewnie jest trochę lepiej tutaj, nie? No i nie ma ludzi, nie? Więc...
No tak, nikogo nie było.
No, tylko...
Ale w sumie koło naszego hotelu na plaży też teraz nikogo nie ma.
No tak. Tylko tu trzeba, no bo jest taki jakby parking.
Taki parking.
Taki parking, więc trzeba dobrze uważać, patrzeć, żeby tu właśnie z drogi sobie zjechać, nie?
To jest parking.
Bo można przegapić bardzo łatwo. Dlatego pewnie niewiele ludzi o tym wie.
A teraz zabierzemy Was na krótką wycieczkę skuterem po wyspie Koh Lanta. Więc podziwiajcie widoki i wsłuchujcie się w warkot silnika. Chociaż liczę na to, że w postprodukcji uda mi się go troszeczkę wytłumić.
Przy robieniu porządków <laughs> na kartach pamięci znalazłam jeszcze takie ujęcie z drona, więc wklejam Wam tutaj, bo czemu nie? Nie są co prawda z tego samego dnia, ale who cares?
Wróciliśmy już z wycieczki.
Pogryzieni!
Tak, kupiliśmy nawet w 7-Eleven taki spray, znaczy taką maść po ugryzieniach, więc zaraz się posmarujemy. No i co, jest godzina 15, więc piękna pogoda.
Tak. Tak, dobrze właśnie, bardzo dobrze, że się rozpogodziło.
Tak, właśnie sobie analizowaliśmy, że naprawdę nie ma co słuchać się pogody tutaj, bo sprawdziłem na 3 różnych portalach i na wszystkich pisało, że będzie dzisiaj padać przez cały dzień, nie?
Bardzo cieszę.
Tymczasem patrzcie, jaka jest piękna pogoda. Słoneczko, cieplutko. Także zapraszamy do Tajlandii. A my teraz raz, dwa się ogarniemy i idziemy na basenik.
Akurat chciałyśmy nagrać i miałam robaka. Pobasenowaliśmy, korzystając z okazji, że mamy skuter, to pojedziemy sobie do chciałam powiedzieć Phuket Old Town, nie, Koh Lanta Old Town. Tam pójdziemy coś zjeść, zobaczyć, jak wygląda stare miasto na Koh Lancie. W ogóle nie mam weny, żeby mówić teraz, więc... Bardzo mnie zachęciła wizualnie ta dżunglowa restauracja, więc idziemy tutaj.
To jest chyba bar. A, i ona już jest na wodzie, ta restauracja, tylko że jest odpływ, więc tam, gdzie się stołują biali ludzie, tam jest wysoce prawdopodobne, że będzie dobre jedzenie. O, proszę bardzo.
Widać.
Toaleta. <laughs> Jaki kącik dla dzieci ostry. A, tu jest sklep też przy okazji.
No, jest wszystko.
Pralnia chyba.
Wypożyczalnia skuterów. Dawaj tam przy tym. Tam. Tak.
No i tak wygląda Koh Lanta Old Town. Dosyć spokojnie.
Nie ma jeszcze ludzi.
Tak, no widać, że jest taki totalnie niski sezon. Nie ma tutaj za dużo turystów. Część miejsc jest jeszcze troszkę tak zamkniętych albo nie mają jeszcze pełnej oferty. No ale właśnie ogromnym plusem tego jest to, że no nie ma ludzi. Nie ma w ogóle tłoku. A my wracamy do hotelu. Nie patrz się tu do kamery.